Witam ponownie. Usterka układu kontroli emisji. Taki komunikat wyskoczył. Początkowo było 30 godzin do zredukowania mocy i zostało 72 godziny do odcięcia prędkości i zredukowania praktycznie do zerowej mocy auta, gdzie auto by się poruszało tylko i wyłącznie około 20 km na godzinę. Więc sugestie. Sugestie są takie, że prawdopodobnie będzie to NOx sensor i za chwileczkę to zweryfikujemy. Mamy tutaj taki fajny komputer.